Najchętniej kupowany crossover wśród klientów Toyoty. Mowa tutaj o niezawodnej Toyocie Yaris Cross. Nowa generacja Toyoty Yaris Cross jest już dostępna dla naszych klientów, a wyróżnia ją przede wszystkim nowa, mocniejsza jednostka napędowa o mocy 130 koni mechanicznych. Aby poczuć tą nową moc hybrydy, zapraszamy na jazdy testowe do naszego salonu Toyota Walder Grudziądz przy ulicy Porucznika Krzycha 2. Do zobaczenia.